Siema, z tej strony znowu Sonic i dzisiaj będziemy w dalszym ciągu grali w Borderlands 2 z doktorem Gazetonem, więc bez zbędnego gadania lecimy. 8-9.
Tysięcy?
No.
No to jest taka niebieski item of day. Lucky Wardog Class Mod.
Już ci dam. Czekaj, chodź, chodź. Tylko jak to się wyrzucało? Czy mogę to wyrzucić?
Możesz.
Nie wiem, jak to się wyrzuca.
No masz drop.
Nie mogę dropnąć.
Możesz!
Nie mogę.
Nie oszukuj mnie!
O, teraz mogę. <laughs> Coś się ewidentnie zepsuło.
Nie wierzę ci. Ty wiem, że lubisz sobie żartować.
Nie, teraz nie żartuję, zobaczę na nagraniu. <laughs>
O ile kiedykolwiek mi je pokażesz.
O ile pokażę. Tak, o ile pokażę.
Uwaga na robaczki.
Robaczki.
The Varkids won't make that screeching noise unless you burn them.
Mam strasznie dużo tarczy, ale mam strasznie mało życia.
You've got to set the Varkids on fire to wake our man up.
Robaczki, robaczki. Co to za robaczki? Jakieś pajęczaki, one chyba ognia nie lubią, co nie?
Well done.
No, one ognia nie lubią.
Now, set some more on fire before that one dies.
Oj, chyba mamusię obudziliśmy. No, jednak obudziliśmy mamusię.
To jest facet.
Może orientację zmienił. Nie wiem.
So loud. So angry.
Nie no dobra, facet. Baby z gwinta nie piją.
So dead.
Bynajmniej nie szalone.
Hey, Vault Hunter. Welcome to the
Będę musiał to wyciąć. Dyskryminacja.
Sorry you had to wake me up. I might have celebrated a little too last night after Bloodwing and I raided
Ale ja nie wytnę.
<laughs>
Ain't that right,
I teraz w twojej twarzy powinno się powiedzieć takie shit.
Czy ja miałem zrozumieć, co ten ptak do mnie powiedział?
Nie wiem.
Tundra Express. If my intel's good, and it usually is, the Vault key itself might be on board. My advice? Do what I do.
Fuck, gonią mnie.
Steal the key, get drunk, pass out.
Fuck. Fuck. Fuck.
Without the vault key, Jack can't control the warrior.
Zostawiłeś pieniążka.
You gotta hijack that train, soldier. My old friend Tina can help.
Chodź.
Go talk to her. Tina's a bomb maker and a friend of mine.
Idę, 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 idę.
I've saved her life a few times, and she saved mine even more.
A bo tu mina była.
She'll help you out, but here's a tip. Don't make any sudden movements near her.
Tu też jest.
Come on in. You're missing the fun.
Oh shit.
W każdej grze musi być przynajmniej jedna loli.
Musi być. Jeby nie było, to by było źle.
Dokładnie. Loli są obowiązkowe.
Ale że jest Loli głaz, to się nie spodziewałem.
All around the stactus plant, the stalker chased the bandit. The stalker thought 'twas all in fun.
To nie jest Loli. Ona wygląda jak moja babcia.
Goes the bandit.
To nie jest Loli, to wygląda... Nie, ty podchodzisz. Ja nie podchodzę do tego.
Don't tell me you're coming.
To jest połączenie loli i starej babci.
I still owe her for all that bud crap with General Rancid.
Ja do tego nie podchodzę.
So you gotta hijack a train, huh?
Czemu?
Child's play. Let me introduce you to my ladies.
Co ci ta babcia Loli zrobiła?
To jest straszne. Da się temu headshota strzelić?
Running, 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 I'm running over here. Run, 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 run.
Przykro mi, ale tego nie zabijesz.
Jednak nie. Pewnie muszę tam wejść, bo jakieś przejście jest.
This here's Mushy Snugglebites, and this is Felicia's Sexo Pants. These fine-ass women's could stop that train for yous, but I'ma need their badonkadonks first, and they got stole by the bandits a few days.
O nie patrz się na mnie.
Go get 'em! Nap time!
I know Tina can be odd, but she's the most gifted demolitions expert on Pandora.
Okej. Mapa.
Just do what she asks, and I guarantee she'll help you hijack the train and get the vault key.
No i tutaj będzie totalny rozpiździec.
Jeszcze jestem na to przygotowany.
Ale najpierw chodź, poekspimy sobie na robaczkach.
O, robaczki.
Najpierw zbieramy robaczki wszystkie w jedno miejsce, a potem rzucamy granata. I spierdalamy.
Not bad, not bad.
A, podpaliłeś się i co teraz?
No to gdzieś.
O, ile tego jest?
Tych robaczków? Nie wszystkie za mną biegną.
No.
Adios!
Masz granata tam.
No we mnie granatami rzucasz? We mnie.
No i tak ci nie zadaję obrażeń.
Jakieś duże kleszcze.
No chodź tutaj, pijawko saksońska, czegoś tak.
Są kleszcze. Są duże kleszcze, nic więcej.
Dobra, w końcu mogę to ekwipować.
Czyżby boss? Kleszcze i komary. On jest pewien? Ale uniki zrobił. Are you sure? Fuck. Fuck. Aj, aj, aj.
Fuck, leżę. Serio?
Akurat musiał przeładować. Aj, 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 aj.
Skoro sam się uratowałem, nie potrzebowałem twojej pomocy. To wcale nie tak, że jakbyś mi nie podnosił, to bym zginął.
Czuję się bezużyteczny w tym momencie. Przecież mam bazukę i czuję, że coś robię.
<laughs> Bazuka.
Ijo.
Bazu...
Ijo.
I kolega wybuch.
Aj, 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 to bije. Mało życia. Kolejny. Ile ich?
Fuck, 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 nie mam. Leżę. Tym razem potrzebuję twojej pomocy naprawdę. Co to by... Nie, ja się będę bardziej skupiał nad montowaniem tego, bo tu ma... Naprawdę...
Sam stałeś.
Nie wiem, bo tam jakiś gościu spadł, co nie? Jak dostał z bazuki, to się nie pozbierał.
I trzeba było mu, <laughs> mógł nie wchodzić.
Twoja bazuka czasem nie za dużo bije?
Nie.
Widzę właśnie, że nie bije za dużo.
Tylko 1711.
Padaj. Kill points. Idziemy pod tanka.
Ja coś mam, czy nie? O, jest token. Granat Date Shield. Maximum Health. To...
To by było na tyle.
Ja muszę znaleźć jakąś skrzynkę do resetowania skill pointsów. Bo chcę trochę zmienić swój build. Tak trochę bardzo chcę go zmienić.
Do resetu skill points opowiadasz.
No taki customization station.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uważaj, bo pociągi one-shotują.
Co my teraz mamy zrobić w ogóle?
Chodź za mną.
Czekaj, jak one-shotują, że nabierzają cię? Jesteś pewien?
Nie, po prostu jeżeli wejdziesz pod ich... Jeżeli wejdziesz na tory i ci przyjadą, to będzie po tobie. Nieważne, ile tysięcy HP masz.
A założymy się?
Tak, nie przeżyjesz pociągu.
Jesteś pewien?
Tak, jeżeli trafi ci pociąg, to nie przeżyjesz.
Kłóciłbym się. Kłóciłbym się, ale okej, niech ci będzie.
Jak chcesz, możesz spróbować.
No ale na razie...
Uwaga, tu jest Pokémon.
Pokémon, czy je wszystkie masz? Nie wiem, po co ja tu przyszłem.
That's right, bitches. My big brother's about to teach you some manners. Nobody steals Mushy Snugglebites' badonkadonk and lives!
Jednak bazuka jest przydatna.
Gdy ci smutno, gdy ci smutno, gdy ci źle, weź bazukę, pociesz się.
Tak. Nie, nie róbcie tego w domu. <laughs>
That's Mushy Snugglebites badonkadonk. She's my main squeeze.
Oła, to bije.
Lady's got a gut full of dynamite and a booty like...
A już nie
Mateuszu, zrób im coś, oni mnie biją.
mam ammo w bazuce.
Shit. Nie mogło być gorzej.
I'm coming. A dobra, wstałeś, nie muszę iść.
Ale za długo, za długo się znowu położę, bo spać mi się jakoś chce.
Nie, niedobrze, niedobrze, tak powiedzieć być nie powinno.
Ale kolegom też jest spać.
Widzę, idę im pomóc.
Ta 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 ta.
Fuck.
Za dużo jest tych samolotów. Jak to się teleportuje wszystko?
Nie ma amunicji do bazuki. Ani tu, ani tu, ani tu, ani tu. O jest, mam! Reloading! Ej panie, ja tylko przechodzę.
Rzuciłem ci osłonę granat za pomocą...
Ja tylko przechodziłem. Teraz trafi. Nie no, są za daleko, nie trafię to. O, jest blisko. Kurwa, nie trafiłem.
A i Maroku to ja nie dostanę.
Wiesz, że możesz trafić headshota kierowcy samolotu?
Oh shit. Jest możliwe, aczkolwiek...
Got the badonkadonks? Best day ever! Bring 'em back here and I'll use them to make some fine-ass damsels who can hijack that train for yous.
Ostatnia strzała do bazuki. Nie trafiłem.
Mateuszu, szybko!
I'm coming.
Serio, jest tak blisko.
Tak blisko, ale tak daleko, ja tam nie wyjdę. Nie ma szans.
To spadnę na dół.
Chodź na dół. Zginąłeś. Fuck. A wysiadłem do góry. Więc są problematyczni.
Bardzo, nie lubię tych samolocików. Znalazłem fioletowe cukierki.
Fioletowe cukierki, aczkolwiek... Tak sobie do niego strzelam. Już amunicji nie mam.
Mateuszu, spokojnie, i tak nie są jest tego gówna więcej.
Żeż się pali. Dobra, nie żyje. Jeszcze jeden przeleciał. Ej, wam się nudzi?
Fuck.
<laughs> Nie wam się nudzi? Serio?
Fuck. Łomatko, ale cofka. Mateuszu, wszystko dobre z twoim internetem?
Tak. Ping jak najbardziej na razie dobry.
Ale wiesz, że to ja ping mogę mieć słaby, nie ty.
No na razie raczej nikt nic nie pobiera.
Jest. O shit, ja w ogóle strzelam do gościa i w swoim miejscu pociski nie lecą, a potem znika i się teleportuje.
Nie. Witamy w Polsce.
Wkurzyłem się.
Ktoś radio zepsuł.
Zabić tego gościa, który zepsuł radio.
O Jezu, snajperki amunicji. Automatycznie, co prawda, ale snajperki.
Fuck. Fuck. Fuck.
Fuck. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
That's how you do it.
Został na low.
One shot.
Biorę shotguna. Nawet na taki dystans go powinienem dobić. Teleportując się.
O, dobiłeś go.
O tym mówiłem, nawet nie.
Ale przyleciał następny.
Fuck! Mógłbyś łaskawie w końcu umrzeć i dać nam święty spokój.
Wiesz, że my mamy chyba wrócić do niej.
Nie, jeszcze tak, będziemy musieli wrócić. Olewamy gnoi.
No chodź. Nie ma sensu. Oni nas próbują tak zabić tylko. My musimy pewnie uciekać. Oni się będą respić i respić.
Tylko ktoś twój interes zaczął powoli szwankować, wiesz? Dojdziemy do niej i skończymy na razie nagrywki.
Mi się wydaje, że tak powinno być.
O, fioletowe cukierki.
Dropsy dla kota. Specjalnie biegłeś przy ścianie, specjalnie.
Wcale nie.
Wcale nie, ja cię już dobrze znam. Wcale nie. Wcale nie wyciągłem bazuki na zero amunicji, żeby cię nią trzepnąć. Wcale nie.
Nie dostaję obrony od twojej bazuki.
Ha, nie wybuchło. I co? Cwaniaku.
Kurwa. Nie wypał.
Abym rzucił tą klatkę na ciebie teraz. A dobra, to były wenty, nie klatka.
Awesome! Just a seco.
Dobra, ja do niej nie podchodzę.
It's gonna be good.
Czemu się brzydzisz babcio Loli?
O, widzisz, zamknęła się z bazuką, kurna.
I'm a little teapot, bloody and cut. Here is my handle, here is my butt. Whoops. Put a little bomb in a hot ass damsel, blow stuff up and make people die. Squishy. Squishy, squishy, squishy.
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
Oh, damn, you looking good, lady. Let's get
O Jezus Maria.
Twin sisters, man.
No.
Podziękuję. Fuck, go back.
Take them. Take them, take them, take them, take them.
Do wentów.
Just put my damsels near the choo-choo track and set them off!
Mateuszu, aż tak bardzo się jej boisz?
Gdzie te króliki?
Gdzie te króliki?
Schowały się, za chwilę za rogu wyskoczą.
Nie mam amunicji.
<gasps> To się tak idealnie zgrało. Słyszałeś swoją postać? Gdy skończyłem mówić za to, że za rogu wyskoczą, to one... Holy crap!
Fuck.
Zostań twoja postać tak powiedziała. Ale to było perfekcyjne, Boże.
Perfekt.
Nie, a teraz naprawdę będę bardziej przykładać się do montowania tych filmów z Borderlandsów.
Też.
Dobra. To byłoby na tyle z kolejnej części, co nie?
Tak, czekaj, kupię.
Jak sądzisz?
No.
Jep!
Co sądzę, gazeta?
Sądzisz o tak. Jak tego, jak postępują postacie i tym podobne. Jest babcia Loli i jest wieloryb i jest pojebany facet.
Ja podeszłem do niej, ale dostała zeza na chwilę, więc pierdolę i idę dalej. Ty wiesz, że od niej misję. Jeszcze się od niej zezem zarażę i będę miał przejebane.
Ty nawet nie masz oczu!
Będę miał jedną kreskę tak, drugą tak. Może być.
Ech.
Z tej strony mówi do was Wick i dzięki za oglądanie.